Cześć, witajcie, zanim jednak zaczniemy, to powiem wam tylko, że od teraz będę na początku każdego filmiku pokazywał e, listę osób, które ostatnio zasubskrybowały mój kanał. Jeżeli chcecie na takiej liście znaleźć, to musicie po prostu zasubskrybować mój kanał. Wszystkim wymienionym tutaj bardzo dziękuję za zasubskrybowanie, no i zapraszam do filmu. Tak jak z tytułu filmu już dobrze wiecie, dzisiaj zrobimy sobie bardzo prostego, zdalnie sterowanego robota. Będziemy potrzebowali kawałek styropianu, dwa korki, małą płytkę stykową, klocek Lego, cztery ogniwa litowo-jonowe, dwa mikroswitche, e, śrubę, dwie płyty, dwa silniki, koszyczki na ogniwa litowo-jonowe. Możecie je zakupić sobie na Allegro lub po prostu wydrukować tak jak ja e, długopisem trzy D. To jest koszyczek, który ostatnio sobie wydrukowałem i przydaje mi się on do ładowania ogniw. Do tego jeszcze kawałek kabla internetowego nazywanego skrętką. Odizolowanie naszej skrętki. Skrętki wycinamy takie dwa zestawy przewodzików, po czym lutujemy je do naszych silniczków. Do naszych korków wiercimy bardzo niewielkie otworki. Korki odciskamy na styropianie. Styropian możemy wyciąć za pomocą rozgrzanego noża. Styropian przecinamy do takiej wielkości, aby wszedł do naszego korka. Teraz płyty przyklejamy do korków. Teraz nasze silniczki przyklejamy do klocka Lego. W taki sposób powinno się to prezentować. Czas na montaż kół. Jedno już jest, teraz drugie. Bardzo prostego pilota do sterowania naszym pojazdem. Jest już podłączony, jak widzicie, tak to się prezentuje. Teraz możemy iść to stestować.
Jeżeli odcinek się podobał i jeżeli chcecie oglądać więcej odcinków o robotach zdalnie sterowanych, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, a będziecie na bieżąco. Narka.